Dziękuję bardzo, panie marszałku. Witam wszystkich. Ja chciałabym powiedzieć tak od siebie jeszcze raz, że ja nie wyobrażałam sobie, że w XXI wieku wrzucenie swojej myśli do internetu, bo ja mam konto na TikToku i tam jakby od iluś jakiegoś czasu się udzielam, żeby to wywołało takie wydarzenia, taki ciąg dalszy wydarzeń, że ktoś nie sugeruje, nakazuje mi usunąć to i nigdy więcej nie wypowiadać się źle o człowieku, który pełni rolę w państwie, który zajmuje stanowisko. Słowa krytyki, jeżeli może były za mocne, chociaż ja tak nie uważam, trzeba przyjąć na klatę, bo jeżeli jest się kimś ważnym, to te słowa krytyki na pewno będą spływały po człowieku. Ja tych mężczyzn byłam w takim szoku, że ktoś śmiał do mnie przyjechać na moje własne podwórko i mi coś nakazywać, że ja coś źle zrobiłam, że ja nie znam się, że ja nie mam prawa o kimś mówić. Pan Kołodziejczak zna całą historię, rozmawialiśmy dwa razy przez telefon i jeżeli on teraz mówi, że sprawa jest zamknięta, no to bardzo dobrze, z jego strony ona jest jak najbardziej zamknięta, z mojej jeszcze nie. Do ministerstwa zaproszenie, do Ministerstwa Rolnictwa. Bardzo dziękuję za to zaproszenie, ale ja bym ministra rolnictwa zaprosiła do siebie, bo chciałabym porozmawiać o tym, co się dzieje na granicy wschodniej, o tym, jak towary z Ukrainy wjeżdżają do nas, nie są badane, nikt nie pobiera żadnych prób. I czy to zaczął PiS, a teraz jest właśnie pan Kołodziejczak, który miał to zmieniać, to dlaczego tego nie zmienia? I tutaj do wszystkich rolników bardzo proszę, bo wiem, że z Podlasia wyjeżdżają autokary wspierać rolników na granicy, Medyka, Chlebenne, Hrubieszów, Zosin dzisiaj zaczął strajkować. Zbierajcie się i pomóżcie chłopcom tam, dajcie wsparcie, a my będziemy strajkować dalej tutaj, każdy w swoim województwie i w każdej miejscowości. Ministrze rolnictwa, ja myślę, że rozmowy najważniejsze są o naszych problemach, o tym, dokąd my dążymy, dokąd dąży polskie rolnictwo, a nie przejmowanie się teraz wiceministrami i moimi sprawami, bo to jest na drugim czy na trzecim planie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Tak, Pani Julito, chciałam zapytać, czy ci mężczyźni, którzy do Pani przyjechali, w jakikolwiek sposób się <clears throat> wylegitymowali?
Jak wysiedli, oni na początku mnie zapytali, czy ja wiem coś na temat strajków, bo nie byli pewni, czy dobrze trafili. I jak ja powiedziałam, że jeszcze nic nie jest ustalone, to ten pan, który wysiadł z samochodu pierwszy, powiedział, że my jesteśmy od Michała z AgroUnii. To padło, takie zdanie padło.